Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Homer, witam was w kolejnym vlogu z Homerowych Vlogów. Przepraszam was, że tak dawno nie było żadnego vloga, po prostu miałem parę problemów moralnych, rodzinnych, życiowych, społecznych i tak dalej. Dzisiaj czuję się już na tyle w stanie, że już mogę tak nagrywać. No. Tak więc dzisiaj opowiem wam piękną historię o tym, jak niedźwiedź został panem. Ale nie wiecie, o co mi chodzi. Sam nie wiem o co. Ale cóż, działo to się na Syberii. Znaczy, już nie na Syberii, na Kamczatce. Kamczatka jest w Rosji. Wschodnia granica. Ale walić. Był tam taki niedźwiedź. Nazwijmy go Grigori. No, tak więc Grigori był zwykłym niedźwiadkiem. No. I raz sobie poszedł do jakiegoś takiego Pietropawłowska. Zobaczył. Ludzie tam są tępi, pomyślał niedźwiedź. Postanowił, że on już będzie bardziej społeczny od nich, bardziej taki normalny, bardziej ludzki. I po czym wziął włócznię i ich zajebał. Cały Pietropawłowsk padł pod jego zarządem. Wziął on wszystkich wszystkie niedźwiedzie z Kamczatki. Zasiedlił tam Pietropawłowsk niedźwiedziami. To było pierwsze niedźwiedzie miasto. Ruszył potem na taki Jakuck, na Irkuck, potem na Nowosybirsk. Już się przesuwali coraz bardziej granice na zachód. Już była taka otwarta wojna. Rosja kontra niedźwiedzie. Rosja oczywiście padła. Potem rzucili się na kolejne mocarstwo obecne. Na Chiny. Obalili komunizm, maoizm i w ogóle. Powstał niedźwiedzializm. Czyli taka kolektywizacja, bo wszystkie niedźwiedzie były takie wspólne. Chociaż niedźwiedzie takie z Chin były mniej warte od niedźwiedzi z Kamczatki, jak każdy wie. No, tak więc Grigori był dumny, już miał całe Chiny, miał całą Rosję, miał całą Europę niemal. Azję już podbijał, Afryki już nawet nie chciał, bo niedźwiedzie nie lubią Afryki, pamiętajcie, <laughs> nie lubią Afryki niedźwiedzie. Tak więc Grigori zdobył władzę. Ale wtedy Grigoria zatkało, bo dostał zawału i se zmarł. Dobrze. I tym historyjką, która w ogóle nie miała sensu, zakończymy dzisiejszą piękną opowieść. Wcale tego nie robię teraz tylko po to, żeby coś było na kanale. I po prostu nie miałem pomysłu. Ja myślałem o tym od 2 tygodni, panie. Ja od 2 tygodni myślałem o Grigoriju i podboju Kamczatki. No. Tak więc, ja byłem Homer, dziękuję wam za obejrzenie tego bardzo wartego odcinka, cześć.